Przed wyborami darliście ryje jak stare baby pod sklepem. Trzeba iść głosować. Nie wolno zostać w domu. To nasz obowiązek. Demokracja, kurwa, święto demokracji. No to ludzie poszli. Postawili krzyżyki, głosowali jak chcieli. Nie jak wy chcieliście, jak oni chcieli. Bo tak działa demokracja, nie? Ale co się stało dzień po? Piekło się otworzyło. Płacz, jęk, zgrzytanie zębów.
Zdrada.
Idioci wybrali. Usuwam cię ze znajomych. Wyjeżdżam z Polski. No to kurwa, na co jeszcze czekacie? Na jaki chuj siedzicie dalej wśród tych idiotów? Wypierdalać. Jak wygrywa wasz kandydat, demokracja działa. Jesteście dumni, cud, miód i frekwencja. Jak przegrywa, ten kraj jest stracony. Ludzie to debile. Nie mam już siły tu żyć. To się nazywa hipokryzja, kurwa, nie poglądy. Wy nie chcecie demokracji. Wy chcecie dyktatury własnych przekonań? Wy chcecie systemu, który zawsze wam przyklaskuje. A jak nie, to jebiecie wszystko i wszystkich dookoła. W dupie macie wybór innych ludzi. Liczy się tylko wasza racja.